A chcę wam powiedzieć, że kurwa, ta gra jest tak zajebista. Tu macie sklepiszor. To nie jest jakiś tam Tony Hawk, że... że jest raka. To jest... Kurwa, to jest zajebista gierka, naprawdę. Czekałem cały dzień, żeby w nią zagrać. Aha, stać mnie tylko na... To wygląda zajebiście. Mogę jakiegoś boksa otworzyć? Nie, nie mogę. Nie ma tu czegoś takiego jak daily te. Ale podostawałem te, poczekajcie. O. Co to jest? Okej. I trójkąt. Dobra. Patrzcie to. Śmigamy sobie na deskorolce, jakieś triki wam pokażę. A widzieliście? Łyso? O kurde. Dobra, dobra, patrzcie teraz, jakiego robię trika. Tak, ale wjebało gościa. A, łyso? O Jezu. No i co? Wideorecenzja, tak. Tony Hawk. E, znaczy nie. E, Skate cztery. Inaczej znany też jako Skate. Wyszedł wczoraj. Wyszła wczoraj wersja demonstracyjna. Wczesny dostęp. No i tak się składa, że dostałem, że mi dali w niego zagrać. No i właśnie z tego powodu dzisiaj jest taki, a nie inny odcinek. Kurde, ale zjebałem, mogłem takie ładne zrobić. Szczerze mam nadzieję, że ta gra wyszłaby na... oby wyszła, a raczej na pewno wyjdzie na PlayStation. Tak, kto, kto nie gra PlayStation? Ja uwielbiam konsolę PlayStation.
Dobra, i trzeba zawrócić. I taka to jest taka, taka chilloucikowa. I chillout, tu, tu nic nie ma żadnego celu, znaczy masz misję, ale to ci je każe robić, po prostu jeździsz sobie. Możesz się wyjebać i umrzeć. Ej, halo! Postać mi zmarła! Nie! Kurwa. No to tyle gameplayu. Kręgosłup jej pękł i umarła. Patrzcie, drgawek dostała. Dobra, no to tyle. Tyle, widzowie.